Początek mojej pracy w Archiwum Archidiecezjalnym rozpoczął się od klamki w tych drzwiach. Jest to wejście do dawnego Archiwum Archidiecezjalnego i Biblioteki Kapitulnej. Moja praca w Archiwum Archidiecezjalnym w Gnieźnie rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Był to bardzo kluczowy moment dla tej instytucji. Musieliśmy przenieść ogromny zbiór, który swoim rozmiarem sięgał około sześciu kilometrów. Była to ogromna praca trwająca około czterech pięciu lat. Księgozbiór wymagał specjalnego traktowania ze względu na wagę tych ksiąg. Biblioteka znajdowała się tutaj od osiemnastego wieku. Olbrzymie regały sięgające do stropów nawy północnej, mieszczącej się w murach katedry gnieźnieńskiej, wypełnione były po brzegi starodrukami. Najstarsza księga tego księgozbioru jest to Ewangeliarz, zwany Ewangeliarzem Karolińskim. Pochodzi on z około osiemsetnego roku. Najcenniejszą natomiast księgą jest Złoty Kodeks, pochodzący z drugiej połowy jedenastego wieku. Archiwum Archidiecezjalne posiada bardzo bogaty zbiór archiwaliów, bardzo różnorodny. Również rozpiętość chronologiczna jest tutaj bardzo duża. Najstarszy dokument pochodzi z tysiąc sto trzydziestego szóstego roku. Jest to Złota Bulla języka polskiego. Natomiast drugi koniec, że tak powiem, chronologiczny tych zbiorów jest do czasów współczesnych.
Mój bezpośredni poprzednik, świętej pamięci ksiądz Marian Aleksandrowicz, był człowiekiem mocno doświadczonym przez choroby. Z powodu choroby często bywał nieobecny w pracy. Zastałem więc taką sytuację, że archiwum funkcjonowało na co dzień dzięki opanowaniu, dzięki wielkiemu zaangażowaniu pani Justyny Mizerki, która wtedy jeszcze nie była kustoszem. Obserwowałem, jak ona podchodziła do obowiązków, które spadły na nią. Uczyłem się więc od niej zaangażowania w pracę, które pozwala wychodzić, czy nakazuje wychodzić po-, poza własne ścisłe obowiązki.
Bardzo zależy jej na tym, żeby opracowania były rzetelne, żeby osoby, które szukają informacji, żeby rzeczywiście dopytywały do końca, rozmawiały z nią i zawsze jest chętna, jeżeli tylko posiada materiały odpowiednie i źródła, służyć pomocą i udostępniać. Także, a jeszcze zapomniałam powiedzieć o jednej rzeczy, że oprócz tego, że jest taką bardzo pracowitą, rzetelną, skrupulatną osobą, To ma niesamowite poczucie humoru.
Powiedzieć, że pani magister Justyna Mizerka jest pracownikiem gorliwym, sumiennym i rzetelnym, to właściwie nic nie powiedzieć. Trzeba zauważyć całość jej ponad dwudziestopięcioletniej pracy w Archiwum Archidiecezjalnym w Gnieźnie, by zrozumieć, że ona żyje archiwum, a archiwum żyje w niej.
Jest to osoba, uważam, która ma duże kompetencje i mówi się, że ludzi niezastąpionych nie ma, ale ja uważam, że pani Justyna jest osobą niezastąpioną w tym, co robi.
Kiedy zaczynałam swoją pracę w archiwum, bardzo dużo tych najstarszych dokumentów, zarówno dotyczących księgozbioru, jak i bibliotecznego, jak i archiwaliów, wywoływało we mnie takie coś w rodzaju wow. <laughs> Natomiast teraz jest we mnie taka świadomość potrzeby ochrony tego, że jest to bardzo cenna rzecz. Nie wyobrażam sobie pracy archiwisty bez kontaktu z dokumentem. Wiem, że teraz jest taka fala digitalizacji, ale myślę, że te pierwsze opracowywanie, pierwszy kontakt to zawsze powinien być właśnie bezpośrednio taki żywy z dokumentem.